Redfall rozczarowuje. Zasłużone studio Arkane Austin postanowiło zaryzykować i nieco poeksperymentować, ale efektem jest produkcja, której docelową grupę odbiorców naprawdę trudno zdefiniować. Nieangażujący tryb jednoosobowy równoważy porządna zabawa w kooperacji, jednak frajda w trybie współpracy ma miejsce pomimo gry, a nie dzięki niej. Zacznijmy od przysłowiowego słonia w pokoju. Redfall zadebiutowało bez trybu wydajności na konsolach, więc na premierę możliwa jest tylko rozgrywka w trzydziestu klatkach na sekundę przy cztery K na Xbox Series X lub w tysiąc czterysta czterdzieści p na Xbox Series S. Pomimo to gra nie utrzymuje nawet takiej płynności, choć przez większość czasu animacja trzyma się blisko trzydziestu F P S ów, to często zdarzają się bardzo widoczne spadki wydajności.
Szaleństwo.
Najczęściej dochodzi do tego, gdy na ekranie za dużo się dzieje, ale czasami nawet zbyt bujna roślinność w tle wystarczy, by wywołać zauważalne chrupnięcie. Stylizowana grafika może się podobać, ale wcale nie wygląda jak tytuł na obecną generację konsol. Choć momentami Redfall prezentuje się całkiem ładnie, to tekstury bywają rozmyte do tego stopnia, że na przykład napisy na tablicach są zupełnie nieczytelne. Obraz zdaje się też dość nieostry, a cienie i obiekty ciągle doczytują się w oddali, co bywa dość rozpraszające. W grze wcielamy się w jednego z czwórki bohaterów, którzy po nieudanej próbie opuszczenia wyspy zostają uwięzieni w tytułowym miasteczku przez krwiożercze wampiry.
Nie ma już ucieczki.
Potwory blokują wszelkie drogi ucieczki, wywołują sztuczne zaćmienie słońca i opanowują okolice. Część ludzi staje po ich stronie, licząc na zyskanie nieśmiertelności, a cała sytuacja zdaje się być wynikiem nieudanego eksperymentu naukowego. Historia jest całkiem ciekawa, świat rozbudowany, choć większą część wydarzeń poznamy tylko przez notatki czy audiologii. Najlepiej wypada tu samo pogrążone w półmroku miasteczko, które zaprojektowano naprawdę dobrze i łatwo uwierzyć, że Redfall to prawdziwe miejsce położone gdzieś w Massachusetts. Z jakiegoś powodu okolice, które zwiedzamy, budzą miłe skojarzenia z lokacjami znanymi z Donnie Darko, ze Stranger Things czy gry Life is Strange, a muzyka towarzysząca eksploracji wypada przyzwoicie. Można tu poczuć się jak w domu, mimo szalejących wokół wampirów, i aż chce się zwiedzać każdy zakamarek Redfall. Warto też wspomnieć, że tytułowe miasteczko to nie jedyne miejsce, które zwiedzimy w grze, czego z pewnością domyślacie się, jeżeli śledzicie profile polskiego oddziału Bethesdy w mediach społecznościowych. Nie chcę jednak psuć niespodzianki, więc może na tym poprzestańmy. Pod względem rozgrywki mamy do czynienia z mieszanką wielu gatunków. Z jednej strony podstawowy schemat rozgrywki przypomina nieco serię Far Cry. Wykonujemy tutaj podobne zadania o zbliżonej strukturze. Z drugiej strony mamy do czynienia z looter shooterem pokroju Borderlands. Nie brak tu rozwijania postaci rodem z R P G czy elementów produkcji superbohaterskich, jednocześnie wszystko podlane jest typowym dla studia Arkane sosem wolności w podejściu do rozwiązywania problemów.
Same misje zazwyczaj są dość proste i opierają się raczej na schemacie idź gdzieś i zrób coś. Czasami trzeba znaleźć jakiś przedmiot, a innym razem pokonać określonego wroga. W niektórych zadaniach sporo nagłówkujemy się z odnalezieniem celu albo różnej maści kluczy, a gra w większości przypadków nie trzyma nas za rączkę i nie pokazuje palcem, co konkretnie należy zrobić. Do celu często prowadzi też wiele dróg i tylko od nas zależy, czy zakradniemy się przez okno, czy może wparujemy głównymi drzwiami. Misje fabularne często się rozgałęziają i sami możemy zdecydować, którego zadania podejmiemy się w pierwszej kolejności, co z kolei ma wpływ na to, jakie wyzwania staną przed nami nieco później. Niestety na papierze wygląda to nieco lepiej niż w praktyce, ponieważ dość prosty schemat zadań szybko zaczyna nużyć podczas gry w pojedynkę. W kooperacji nie ma tego problemu, ponieważ ze znajomymi zawsze będziemy dobrze się bawić i to bez względu na jakość samej gry. Wielkim atutem Redfall jest za to zróżnicowanie umiejętności specjalnych czwórki dostępnych na premierę bohaterów, którzy świetnie się uzupełniają, a mieszanie ich ataków specjalnych oraz zdolności defensywnych jest frajdą samą w sobie. Niestety postępy fabularne zapisują się tylko dla postaci hosta, więc goście muszą ponownie kończyć te same zadania. Przez większość gry nie będziemy jednak używać mocy specjalnych, tylko broni palnej, a ta niestety nie ma odpowiedniego kopa i czasami naprawdę trudno poczuć różnicę pomiędzy pistoletem a strzelbą. Znajdowane curosze epickie albo legendarne wersje broni może i mają lepsze statystyki i wyjątkowe właściwości, ale trudno znaleźć cokolwiek, co ma znaczny wpływ na przebieg rozgrywki oraz build postaci. Mimo to strzelanie nie jest tragiczne i może się podobać. Sama walka wypada jednak w ogólnym rozrachunku nie najlepiej, bywa mdła i nużąca. W grze spotkamy tak naprawdę tylko garstkę wrogów i przede wszystkim są to ludzie, ludzie z bronią palną, wampiry i wampiry z tarczami. Przeciwnicy mają co prawda kilka asów w rękawie, ale wprawny gracz szybko je rozgryzie. W trybie single player pojedynki potrafią stanowić wyzwanie, nawet na najniższym poziomie trudności, ale trudność ta wynika wyłącznie ze współczynników obrony i ataku. Zachowanie i taktyki stosowane przez przeciwników są przewidywalne i łatwe do skontrowania. Być może nie byłoby problemu, gdyby sztuczna inteligencja wrogów została odpowiednio zaprojektowana, tak się jednak nie stało. Przeciwnicy często mają problem, żeby w ogóle nas zauważyć, przeważnie stoją jak kołki i rzadko zmieniają pozycję, czy też kryją się za osłonami. Przypomina to trochę strzelenie do kaczek na jarmarku. Ponadto w grze często natrafimy na błędy, w wyniku których wrogowie stoją w miejscu albo kręcą się wokół własnej osi. Początkowo pojedynki z wampirami zdają się znacznie bardziej emocjonujące. Krwiopijcy są szybcy i silni, potrafią w mgnieniu oka teleportować się w inne miejsce, a unikanie ich ataków graniczy z cudem. Jest tak do momentu, aż zorientujemy się, że przeważnie wystarczy iść w lewo albo w prawo, żeby uniknąć ataku i stać się praktycznie nietykalnymi.
Mogę tak bez końca.
Dobrze, zróbmy sobie chwilę przerwy od recenzji, bo chcielibyśmy zachęcić Was do zapoznania się z naszą nową książką, którą możecie już zamówić w przedsprzedaży na stronie w w w kropka legendy gier kropka p l. Link znajdziecie w opisie do filmu. Dlaczego warto to zrobić? Bo książka Legendy Gier Wideo opowiada o dwudziestu najwybitniejszych twórcach w historii gier. Poznacie ludzi, którzy tworzyli pierwsze gry oraz wymyślali nowe gatunki. Odkryjecie historię twórców, którzy stali się milionerami, a potem wszystko zaprzepaścili. Losy wielu z tych bohaterów to gotowy scenariusz na film. W środku znajdziecie między innymi historię Shigeru Miyamoto, Sida Meiera, są też bracia Houser, Hideo Kojima czy nawet Neil Druckmann. Serdecznie zapraszamy na w w w kropka legendy gier kropka p l. No a teraz wracamy do recenzji. Jeżeli wampir dysponuje tarczą, no to tutaj do chodzenia w jedną albo drugą stronę należy dodać jeszcze czekanie na odpowiedni moment do ataku. Znacznie lepiej wypadają za to starcia z bossami, które są stosunkowo złożone, wymagają szybkiego myślenia, dobrego refleksu oraz świetnej orientacji w przestrzeni. Jeżeli gramy w pojedynkę, główni przeciwnicy stanowią uczciwe i zwyczajnie fajne wyzwanie, ale tego typu starcia zdarzają się niestety dość rzadko. Mini-bossowie to z kolei po prostu silniejsze wersje standardowych wampirów. Tak naprawdę trudno określić, do kogo właściwie skierowana jest to gra.
To bolało.
Z jednej strony stara się być na siłę luzacka i nakierowana na fanów produkcji rodem ze stacji Nickelodeon, z drugiej nie do końca nadaje się dla młodszych graczy przez pojawiające się momentami niewybredne słownictwo, no i poważniejszą, nudniejszą tematykę. Nastolatkowie w trymiga wyłapią sztuczność oraz zilustrowanie większości postaci niczym w boomerskich opowieściach o młodszym pokoleniu.
Przydaje się w terenie. Kino przed nami. Ciekawe, czy mają jeszcze jakieś filmy. Obejrzałbym jakiś.
Starszych i bardziej zaprawionych w bojach fanów strzelanek szczeniackie odzywki bohaterów mogą z kolei drażnić. Jeżeli przeszkadzało wam ciągłe gadanie postaci w Deathloop, to wiedzcie, że w Redfall jest tego więcej, a teksty są gorsze.
Niezły stąd widok. Redfall wygląda naprawdę dramatycznie.
Fabuła ma kilka fajnych momentów i chwilami potrafi nawet zaciekawić, jednak nie ma tu nic, czego byśmy nie widzieli już wcześniej, a wszelkie zwroty akcji bardzo łatwo przewidzieć. W połączeniu z dziwnie uproszczoną i wykastrowaną w porównaniu do innych tytułów Arkane rozgrywką, na przykład wyobraźcie sobie, że ataki z ukrycia nie mają nawet specjalnych animacji, a także w połączeniu z problemami natury technicznej i niską wydajnością na konsolach, trudno jest zaadresować tę grę do konkretnego odbiorcy. Nie bawiłem się aż tak źle i tytuł naprawdę ma sporo zalet, ale na każdy krok w przód Redfall robi dwa kroki w tył. Prawdopodobnie to najgorsza gra w dorobku Arkane Studios. Redfall recenzowane na Xbox Series X otrzymuje od nas ocenę sześć na dziesięć.
Nie uciekniesz mi. Nikt tego nie potrafi. Wszyscy należycie do nas.